Mamy fenomenalne wyniki finansowe, mamy też bazę fantastycznych klientów, którzy chcą coraz więcej usług, mamy kontrakty międzynarodowe, a przede wszystkim ten wolumen wszelakiego rodzaju zamówień, który pozwala się dogadywać w różnych obszarach, na przykład związanych z łącznością satelitarną, możemy znacząco pomóc w, w rozwoju tego przemysłu. Powiedzmy, że łączność satelitarna no, długo nosiła znamiona pewnej luksusowości, tak? Pewnej specjalności, która jest, natomiast te ceny spadają z różnych powodów i są coraz bardziej dostępne. Pola, te usługi są coraz bardziej dostępne, plus, tak jak też wspominaliśmy podczas naszej konferencji, zaczynamy świadczyć usługi sieci właśnie takich, tworzenia sieci W A N dla firm, które główną siedzibę mają w Polsce, ale budują kolejne oddziały za granicą, tak? I, i łączność satelitarna jest jedną z rzeczy, którą można by tutaj w tym i w tym obszarze niektóre firmy chcą od nas wykorzystywać. Druga rzecz to oczywiście jest, są inne kwestie z, z zastosowań związanych z kosmosem. To mamy cały obszar obrazowania, no i tu można sobie już wtedy, ten kosmos is the limit, tak? Space is the limit, bo, bo możemy sobie tutaj powiedzieć, że, że tych zastosowań jest bardzo dużo. My też przebadaliśmy kilkudziesięciu, już prowadziliśmy ponad kilkadziesiąt rozmów z ewentualnymi użytkownikami w przyszłości i tworzymy teraz bardzo taki realny business case na podstawie zebranych danych. Na ten moment pokazuje, że po prostu to się opłaca. W nowym podejściu w New Space'ie to jest kwestia możliwości zmiany, lekkiej zmiany funkcji, bo wiadomo, nie wszystkie funkcje da się w satelicie zmienić, czyli coś, co nazwalibyśmy Software Defined Satellite. I teraz my mówimy o urządzeniach Software Defined Network, więc ta podstawa software'u i hardware'u, oczywiście odpowiednio zabezpieczona przed, czynnik, przed czynnikiem kosmicznym, plus te rzeczy, które my wykorzystujemy, duże kwestie związane z, chociażby z machine learningiem, z A I, gdzie my musimy to wykorzystywać do zarządzania ruchu, do mitygacji ataków, no to to są te technologie, które my możemy wprost wykorzystywać. Nie mamy ambicji robienia wszystkiego, chcemy współpracować z firmami polskimi w różnym, w różnym stylu, czy właśnie w kontekście zamówień, czy wejścia kapitałowego, czy transferu technologii. Tak, to, to jest cel Exatela, ale pierwszy i podstawowy, realizacja tego celu satelitarnego systemu obserwacji Ziemi, potem sięgnięcia troszkę wyżej, no i powrotu trochę do korzeni, czyli satelity na, na geo i kwestii związanych z telekomunikacją. My upatrujemy rolę Exatela jako takiego krajowego prima, który mówi, potrzebujemy to, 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 tak? Też jeśli spojrzymy sobie na e, sytuację firm polskich, oczywiście mówię o firmach polskich, nie mówię o firmach, oddziałach firm zagranicznych, które są w Polsce. One są w innej oczywiście sytuacji sytuacji finansowej, to EXATEL może znacząco pomóc i, i te zamówienia z Exatela znacząco mo- mogą pomóc w ich rozwoju też finansowym, w ich rozwoju komercyjnym, bo te firmy też stają przed pewnego rodzaju takim progiem, prawda? Realizują pewne projekty, realizują pewne zadania i zatrzymują się, bo potrzebują przeskoczyć na wyższy poziom, tak? I też na przykład jak rozmawiamy sobie z firmami ko- kosmicznymi, to one mówią, no my nie chcemy, niektórzy na przykład, my nie chcemy być już w progu firmy dużej, bo wtedy mam problem, bo mam inaczej finansowane granty, bo inaczej jestem rozpatrywany i tak dalej. W Polsce mamy trochę ciekawą sytuację, bo ten rynek krajowy, właśnie tych zamówień krajowych jest bardzo nikły. Mówimy tu oczywiście o elementach czysto na przykład hardware'owych, software'owych. Nie mówię tu o usługach. Usługi to jest troszkę, troszkę inny obszar, bo faktycznie my mamy te granty wyprowadzone, bym powiedział, na zewnątrz, z punktu widzenia, że polskie firmy realizują chociażby dla E S A, tak jak, tak jak pan redaktor tutaj wspomniał. Oczywiście jest też ścieżka grantowa w Polsce, jest możliwość pozyskiwania funduszy, natomiast ja mam tutaj takie wrażenie, że nie ma takiego ogólnego wyznaczonego celu, w co zmierzamy. I ten cel, który sobie teraz stawiamy, system satelitarny, system obserwacji Ziemi, może być doskonałym celem, który w te firmy popchnie do konkretnego działania. Tak? Już widzimy na paru firmach, że jak pojawił się ten pomysł, to one i zaczęły poszukiwać finansowania w różnych obszarach, nie tylko z tradycyjnych, grantowych czy kontraktowych, chociażby w obszarach związanych z pozyskiwaniem pieniędzy z instytucji finansowych szeroko rozumianych, właśnie żeby wypełnić tą potrzebę, która się powoli pojawia. My odnieśliśmy już zwycięstwo jako przemysł kosmiczny, że tak postaram się tutaj powiedzieć w imieniu. Dlaczego? I w, i w kontekście też instytucji współdziałających czy regionów współdziałających chociażby Podkarpacia, bo pewnie jak pan redaktor doskonale się orientuje, ścieżka, ścieżka kosmiczna w którymś momencie zniknęła z Krajowego Programu Odbudowy. Natomiast udało się przekonać decydentów, żeby zdecydować się właśnie na realizację tej ścieżki kosmicznej. Oczywiście całość finansowania z Krajowego Programu Odbudowy, no to jest jeszcze trochę du- duża droga z punktu widzenia ustaleń i na poziomie krajowym, i na poziomie Unii Europejskiej, więc jeszcze chwilę na to poczekamy. My natomiast z punktu widzenia Exatela nie czekamy i chcemy też zainwestować już swoje pieniądze, tak jak inwestujemy pieniądze chociażby w ten teleport satelitarny, żeby jak najszybciej świadczyć usługi, żeby ten pieniądz, który wypływa w tym momencie, bo jest przekazywany do koncernów zagranicznych, które sprzedają usługi, został tutaj w Polsce i mógł właśnie generować kolejne pieniądze.